A teraz dla państwa Pitu-litu Pitu! Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, lidaj. Musical o wszystkim i o niczym w układzie słowno-taneczno-weselno-estradowym. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, lidaj. Męczą się dla państwa gruby Heniek na kaloryferze, ksywa Zadyszka. Duży facet, czyli Bobo oraz mały facet, czyli Socho. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, lidaj. Musical nasz otwiera mrożący krew w żyłach popis cyrkowy. Pan Jerzy Cebula, amator mocnych wyrażeń, jest już gotowy. Uwaga, zaczynamy! Niejaki Cebula Jerzy Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, lidaj. Skakał na łeb szczupka wieży. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, lidaj.
Że ziemia była zorana.
Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, lidaj.
Wbijał się łbem po kolana.
Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, lidaj. A teraz przed szanowną publiką element dramatyczny. Wystąpi człowiek wysoki rangą o kontrowersyjnym spojrzeniu.
A, Z, Z, W, T, Generał. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, daj. Kiedy do strzału się zbierał. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, daj. W straszliwą popadał trwogę. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, daj. Że przyceluje se w nogę. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, daj.
W naszym musicalu nie zabraknie płci pięknej. Oto dwie sklepowe od rzeźnika na rogu.
Dwie ekspedientki z mięsnego. Pitu, litu, pitu, pitu, litu, pitu, pitu, li daj. Chcąc pozbyć się szefa swego.
Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu-li, daj. Zdobyły się na odwagę. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu-li, daj. I go sprzedały na wagę. Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu-li, daj.
Przed państwem zwykły człowiek, zwycięzca plebiscytu na telewizor roku. Prosimy pogłośnić odbiorniki. Jeszcze raz prosimy pogłośnić odbiorniki.
Jeden telewidz lubaśnia.
Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu-li, daj.
Wciąż telewizor pogłaśniał.
Co?
Telewizor!
Co?
Pituli daj. Aż spiker krzyknął mu latem.
Co?
Krzyknął!
To?
Pituli daj. E, wyjmij se z uszu watę!
Co? A! Nie zapomnij wyłączyć odbiornika! Attenzione silencium! A oto sympatyczny przykład człowieka, który czekał, aż się doczekał!
Taksówkarz to w niepokoju czekał pięć lat na postoju. Pitu-litu, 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 pit. Gdy mu się raz klient trafił, odjechać już nie potrafił. Pitu-litu, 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 pit.
Ty, jakie pit?
Co za pit? Pitu, pitu, pit. Pit!
Na koniec naszego muzykalu wszystkie persony wykonały układ akrobatyczny piramidę Hopsa. Na dole układu wystają nogi z ziemi Jerzego Cebuli. Wokół nóg rytmicznie pląsają dwie sklepowe, rzucając mięsem. Nad nimi unosi się generał, próbując ustrzelić taksówkarza, który goni klienta. Piramidę zamyka telewidz z głośnikiem telewizora w uchu w tanecznym rytmie pitulitu.
Pitu-litu, pitu, pitu-litu, pitu, pitu, li.